Razem, bo jest ciężkie, to podnosimy, uwaga. Jest! Jest. Znajdujemy się w Parku Budnioka, w jednym z, moim zdaniem, z najpiękniejszych przestrzeni parkowych w samym centrum miasta. I dzisiaj tutaj wspólnie z pracownikami Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, ale przede wszystkim z osobami, które są rodzinami zastępczymi, odsłoniliśmy kolejnego beboka w Katowicach. Tym razem jest to bebok promujący rodzicielstwo zastępcze i pieczę zastępczą. Są to trzy beboki, rodzice z jednym dzieckiem, ponieważ w ten sposób chcemy promować ideę rodzicielstwa zastępczego, czyli promować ludzi, którzy z dobrego serca podejmują bardzo niejednokrotnie trudną decyzję, aby przyjąć pod swój dach, otoczyć wielką miłością dzieci, które niestety z różnych powodów nie mogą przebywać w swoim rodzinnym środowisku bezpośrednio z rodzicami, a muszą po prostu zostać odebrane i muszą zostać przekazane w inne miejsce. W naszym kraju, również w Katowicach, świetnie działa system pieczy zastępczej i właśnie w tych miejscach dzieci potrafią znaleźć ciepło rodzinne, dom rodzinny, miłość i przede wszystkim opiekę.
Bebok, a właściwie Bebocza nasza rodzinka, powstała w wyniku kampanii rodzicielstwa zastępczego, którą zorganizowaliśmy w Katowicach. Jesteśmy bardzo zaangażowani w to, aby poszukiwać rodzin zastępczych, aby dzieci, które tej pomocy potrzebują, znalazły ciepło rodzinne, żeby zostały zaopiekowane. W Katowicach mamy w tej chwili dwieście pięćdziesiąt rodzin zastępczych. Chcielibyśmy, żeby tych rodzin było jeszcze więcej. Chcemy też, żeby inne rodziny, mieszkańcy Katowic poznali, na czym polega. Częściowo to jest praca, ale to, to jest duże poświęcenie, zaangażowanie, żeby mieli też możliwość przyjrzenia się bliżej rodzinom zastępczym, tego, co robią, czym się zajmują, aby przybliżyć, zachęcić do tego, aby tych rodzin zastępczych było coraz więcej. Myślę, że to tylko taki symbol, ale, ale, ale ważny na mapie Katowic. Ogłosiliśmy też konkurs na imiona, imiona bądź nazwę całej rodziny i tutaj będziemy polegać na inwencji dzieci. To one mają wymyśleć, właśnie dzieci z rodzin zastępczych mają wymyśleć imiona rodziny zastępczej.
No i dodatkowo posadzone zostało drzewo.
Tak, drzewo, które symbolizuje taką stabilność, korzenie, skąd się wywodzimy. No, można to bardzo łatwo powiązać z rodziną, która jest fundamentem na całe nasze życie.